Żeby zachęcić pszczoły do budowania ładnych plastrów w ramkach, używamy węzeł pszczelą. Węza jest to środkowa ścianka plastra wykonana z wosku pierwszej klasy. W węzie wytłoczone są denka komórek. Węza wykonywana jest na walcach albo w specjalnych praskach. Żeby wtopić węzę w ramkę, najpierw musimy ją zadrutować. Przybijamy gwoździki, naciągamy drut. Mocujemy drut na gwoździku z jednej strony. Naprężamy drut tak, żeby grał jak struna gitarowa. Jeszcze trochę. Przywiązujemy na drugim gwoździku. Gwoździki przybijamy.
Obrywamy z jednej strony. Ramka jest zadrutowana. Bierzemy węzę. Kładziemy na drucikach i wtapiamy przy pomocy elektrycznego wtapiacza. Przykładamy końcówki do gwoździków. No, wtopiony. Taką ramkę umieszczamy w ulu. Pszczoły odbudowują nam piękny plaster pszczeli po obu stronach. Jeżeli byśmy włożyli do ula ramkę bez węzy, pszczoły mogą odbudować nam plaster pszczeli, ale mogą też odbudować plaster trutowy. Może to budowa być nieregularna, może być niedobudowany do dolnej beleczki. A nam zależy na ładnych plastrach całkowicie zbudowanych z komórek pszczelich. Mamy kilka rodzajów węzy. Przede wszystkim węza różni się, jeśli chodzi o wymiary. A więc węza do ula dadanowskiego, węza do ula wielkopolskiego, jak również do pozostałych wszystkich innych typów. Warszawska Langstrotha, warszawska poszerzona, ostrowski. Jeśli chodzi o grubość węzy, to jest oferowana węza w dwóch rodzajach. Węza o grubości normalnej. Takich cienkich plastrów węzy wchodzi na kilogram około 20 do 23, jeśli chodzi o węzę wielkopolską. Jest również węza gruba. Tutaj plaster węzy jest dwa razy grubszy i na kilogram wchodzi około 12 plastrów wielkopolskich. Jakie to ma znaczenie? Grubsza węza odbudowywana jest szybciej, a więc proces budowy plastra przebiega w krótszym czasie. Wynika to z tego, iż pszczoły część wosku, z którego zrobiona jest węza, wykorzystują do budowania ścianek komórek. Mamy więc takie rozwiązanie. Albo używamy grubszej węzy, wtedy plastry mamy odbudowane szybciej. Niemniej musimy zużyć na nią więcej wosku. Przy węzie normalnej grubości mamy 20-24 plastry w kilogramie, ale pszczoły plastry odbudowują wolniej, muszą więcej wydatkować swojego wosku na zbudowanie takiego plastra. Mamy również węzę trutową. W plastrze węzy odciśnięte są komórki trutowe, czyli takie, jakie są w normalnym plastrze trutowym budowanym przez pszczoły. O dużo większej średnicy niż komórki w plastrze pszczelim. Węza trutowa używana jest wtedy, gdy pszczelarzowi zależy na wychowie dużej ilości trutni. W pasiekach hodowlanych, gdzie trutnie potrzebne są do unasieniania matek, czy to unasieniania naturalnego, czy też do inseminacji sztucznej, jak również może nam zależeć na wychowie dużej ilości czerwiu trutowego, gdy stosujemy metodę zwalczania warrozy przez wycinanie plastrów z czerwiem trutowym.